Z Ewangelii według świętego Jana. Tam, gdzie przebywali uczniowie, drzwi były zamknięte z obawy przed Żydami. Jezus wszedł, stanął pośrodku i rzekł do nich: pokój wam. Zamknięcie od środka to jest bardzo typowy objaw ludzi, którzy żyją w lęku i ludzi, którzy sami ze sobą są niepogodzeni, ludzi, którym złamało się życie. Pierwszy odruch człowieka, który cierpi, to właśnie zamknięcie się przed innymi. Kiedy niedawno zrobiono badania wśród młodzieży, jak sobie wyobrażają największe szczęście, to wielu młodych ludzi opisało sytuację, w której leżą pod kołdrą z pilotem w ręku i nikt nic od nich nie chce. To nie jest szczęście, to nawet nie jest błogostan, to jest wegetacja. I uczniowie, którzy zamknęli się od środka w wieczorniku po to, żeby się uchronić przed innymi ludźmi, są takim przykładem tego, jak łatwo zamieniamy prawdziwe szczęście i prawdziwe życie na wegetację w lęku. Jezus potrafi sobie z tym naszym zamknięciem i z tym naszym lękiem poradzić. On przekracza granice, nawet te, które najszczelniej zamknęliśmy. On przychodzi mimo drzwi zamkniętych, dlatego że On wie dobrze, że my pragniemy prawdziwego życia, a On pragnie tego prawdziwego życia dla nas bardziej niż my. Bogu dzięki za to, że Jezus Chrystus łamie granice, które my Mu wyznaczamy. Do zobaczenia jutro.